Cześć, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym materiale na naszym kanale pokażemy Wam autoterapię na tutaj cały brzuch, jamę brzuszną ogólnie. To będzie taka terapia, która, znaczy, to powiedzmy autoterapia, i ona to ma ogólnie cały brzuch porozluźnia troszeczkę, żeby tutaj nam, nam doszło napięcie, żeby, żeby lekko poprawiło się krążenie, żeby tutaj troszeczkę właśnie narządy mogły lepiej pracować, żeby nam się poprawił oddech. Szczególnie to jest ważne, jeśli bardzo tego dużo siedzimy, jeśli dużo trenujemy, mięśnie tutaj brzucha bardzo mocno dostają w kość i tutaj bardzo mocno się spinają, mogą troszeczkę zaburzać pracę narządów i krążenie i do kończyn dolnych, i do kończyn y, górnych. Też mogą powodować później wtórnie bóle kręgosłupa, bo mózg ma tak często, że jeśli tu ma bardzo dużo napięć y, i to zaburza pracę narządów, on, ich, on tego pogłębiać nie chce i w konsekwencji później nam wyłącza mięśnie brzucha i powoduje, że musi być zwiększone napięcie na plecach w sumie w każdym odcinku praktycznie i też później to by trzeba, trzeba, trzeba zwrócić uwagę podczas treningów, że kiedy tak jakby tu jest za, za dużo napięcia, to jak się nam wyłączą mięśnie brzucha, przeważnie tutaj też pośladki nam się później wyłączają, plecy bardzo mocno tak jakby zbierają całe napięcie, bo muszą to skompensować i one utrzymują cały schemat tutaj, jeśli chodzi o stabilizację naszego ciała, przez co później mogą nas również boleć. Także, także zapraszam Was do oglądania i chodźcie na matę. Pokażę generalnie parę obszarów, to, to są takie ogólne techniki, więc raczej e, będą dosyć delikatne. Tutaj nie, nie będziemy robić nic na maksa. To ma być bezpieczne dla Was przede wszystkim. To ma być adekwatne do naszego uczucia. Jeśli coś Was boli przy tym, to nie róbcie tego na siłę. I teraz tak, pierwsza tak technika polega na tym, że układamy sobie obie ręce na brzuchu i robimy taki jakby lekki jakby nacisk i sobie skręcamy całą skórę, tak jakbyśmy chcieli ścierkę skręcić. To jest bardzo ważne, żeby trochę sobie tutaj zabrać skórę. Tak utrzymujemy sobie przez około minutę, dwie. Przy tym sobie oddychamy, pełny luz, mamy się tutaj też wyluzować. Też napięcie na brzuchu nam się często tworzy w wyniku jakiegoś stresu. Na przykład jeśli jest taka sytuacja, że siedzicie dużo w pracy, a do tego macie różne obowiązki i się jeszcze stresujecie, to tylko to będzie pogłębiało wasze problemy, jeśli chodzi o jamę brzuszną i bóle pleców później. Więc warto sobie nawet po całym dniu ciężkim taką autoterapię wprowadzić. To nie dość, że zejdzie z Was trochę napięcia stresowego, to jeszcze lekko poluzują się Wam Okolice lędźwiowego odcinka, szyjnego, często piersiowego. Ok. I później sobie to samo robimy, tylko że już kręcimy w drugą stronę. Też jeśli czujecie, że po chwili brzuch się bardziej rozluźni i możecie pójść dalej, to możecie sobie troszeczkę tą rękę jeszcze dokręcić. Ta ręka z góry jest po to przede wszystkim, żeby e, po, jakby pomogła Wam ten ruch dokręcić i żeby też się nie męczyła aż tak te ręce. Zresztą nie musi być duży nacisk w dół do brzucha, żebyście się niepotrzebnie nie męczyli sobie rąk przy tym. To być takie luźne. Za dużo przy tym gadam. Też tak się spinam, a to chodzi o to, żeby był luzik. Możecie sobie oczy zamknąć. Po tym e, przechodzimy sobie do okolicy pępka. Tutaj e, jest główny przyczep worka, który otacza wszystkie narządy. Więc też warto sobie tą okolicę porozluźnić. I teraz tak, e, e, tutaj, tutaj układamy sobie w niej palce i takimi okrężnymi ruchami przez około minutkę, dwie sobie tą całą okolicę rozluźniamy w każdym kierunku. Tutaj. Po takich wstępnych, okrężnych ruchach szukamy sobie, w którym kierunku jest największy opór. U mnie to jest tutaj w lewą stronę. Czuję, że jest jakby naj, najgorzej mi się przesuwa pępek i skóra. W tą stronę przyciągamy i tak około minutkę utrzymujemy sobie. Jak się czujemy, że tu się rozluźnia wszystko, możemy pójść troszkę dalej. Ważne jest szczególnie u osób, które mają tą okolicę bardzo nadwrażliwą pępek, nie róbcie tego na siłę. To ma być delikatny ruch, bez jakichś dużych dolegliwości bólowych. Powiedzmy w skali dwa, trzy na dziesięć to ma być luźne, nie musi być wcale mocno odczuwalne jako bolesne. Na końcu możemy sobie też jeszcze trochę ruchów okrężnych porobić. Jeśli czujecie, że w każdym kierunku macie powiedzmy duży opór, to wybierzcie sobie jeden i później zróbcie każdy kierunek po kolei. To być, możecie nawet, nawet na to poświęcić trzy do pięciu minut, żeby ta okolica cała była dobrze rozluźniona. Też pod nią tam o wiele niżej biegną najważniejsze tętnice.
Więc też jeśli tu jest za dużo napięcia, od razu całe nasze krążenie będzie mocno spowalniać. Ok. Później przechodzimy do dołu brzucha. Tutaj powiedzmy, gdzie jest linia majtek. To wasze zadanie będzie lekko się zagłębić w dół. Możecie sobie położyć rękę na ręce. Hop. Lekko tutaj zagłębiamy się w dół do brzucha. Unosimy do góry brzuch i też tak nie za mocno. I później, jeśli to jest po prawej stronie, to prawa noga sunie do wyprostu. Dajemy palce na siebie. O, tutaj się mata zawinęła. Chwila, chwilę się trochę muszę podnieść. I później noga sobie wraca do zgięcia. Też na początku, jeśli tutaj macie dużo napięć w dole brzucha, szczególnie do osób, które dużo siedzą, to jest bardzo ważne. Nie róbcie tego na siłę, tutaj nie wbijajcie sobie palców, żeby to was paliło, ciągnęło. Tylko sobie delikatnie bijcie. Noga ma powoli sunąć, nie unoście nogi, żeby nie, nie powodować jeszcze zwiększenia ciśnienia w jamie brzusznej. Tutaj powolutku sobie hop. pięć osiem ruchów zróbcie sobie, a później przenosimy się bardziej do środka brzucha. To samo, linia majtek, lekko zagłębiamy się, unosimy do góry i tutaj to samo. Szczególnie to polecam robić osobom, które dużo siedzą. I drugą stronę to samo. Najpierw trochę bliżej środka możemy. Cyk. Ewentualnie uprawiają sporty, w których jest dużo kopnięć, w których e, dół brzucha jest bardzo często rozciągany, bo musi być wygenerowana duża moc. Tutaj też pojawia się sporo napięć. Pod kątem układu pokarmowego tutaj też jest y, ważna okolica, bo często napięcia tutaj zaburzają pracę czy nerek, czy pęcherza, czy jelit, więc też warto sobie to porozluźniać, jeśli macie z tym problemy. Też nacisk nie jest duży wcale. Mięsień do góry, skóry i tylko pojedyncze ruchy nogą. I później tutaj najbardziej hop, jeszcze zagłębiamy się do góry i cała noga sunie do wyprostu. Pamiętajcie o tym, żeby ona sunęła i palce na siebie.
Ok, tak już to zrobicie, to przechodzimy wyżej. Ogólnie e, jeszcze nas interesują dwie okolice. Tutaj jeden bok i drugi bok. I tutaj góra przepona. A zaczniemy sobie najpierw tutaj od tej bardziej okolicy środkowej. Polega to na tym, że takimi okrężnymi ruchami sobie przez około minutkę tą okolicę zgodnie ze wskazówkami zegara tutaj rozluźniamy. Też docisk nie jest za mocny. Oddychamy sobie. Generalnie jest tak, jeśli wolicie mieć oczy zamknięte przez całą terapię, możecie mieć śmiało zamknięte. Później przenosimy się bardziej do środka. Ja zaczynam od prawej strony, ale jeśli wyczujecie, że więcej macie napięć po lewej stronie, albo po prostu tak wam jest wygodniej, zacznijcie sobie od lewej strony. Najprościej sobie w tych technikach złączyć sobie palce razem, żeby one były w miarę, e, powiedzmy, wzmocnione, żeby też te ręce się nie męczyły, żeby jakoś się nadmiernie nie spinały. Generalnie podczas takiej pracy y, możecie słyszeć uczucie takiego lekkiego przelewania się w brzuchu, y, burczenia czasami. To jest całkiem normalne. Nie ma się co przejmować. To, to, to jest często taki sygnał od ciała, że schodzą nam, nam napięcia. Przez to tam się y, wszystko, co jest pod spodem, y, rozluźnia. Ok, jak sobie już to zrobicie, to przechodzimy do ostatniego e, tutaj fragmentu, czyli przepony. To już było we wcześniejszym filmiku, ale pokażę to Wam jeszcze raz dla przypomnienia. Tutaj wchodzimy pod dolne żebra, takim powiedzmy haczykiem, lekko zagłębiamy się najpierw do skóry i hop, zagarniamy sobie skórę pod żebra i tylko czekamy. Nie wchodzimy tam na siłę, tak jak już powtarzałem wcześniej. Jest wszystko adekwatnie do odczuć. Jeśli coś czujecie, że jakby coś niepokojącego Was zakuje, zapiecze, będzie bardzo nieprzyjemne, to nie róbcie tego lepiej. Udajcie się z tym do, do specjalisty.
Żeby sobie, powiedzmy, nie pogorszyć stanu albo nie zrobić zbędnej krzywdy. Ogólnie też to tutaj, e, czy pójdziecie od lewej strony, czy od prawej, to już zależy od was, bo to nie ma jakiegoś bardzo dużego znaczenia. E, zależy od tego, jak czujecie. I na samym końcu tutaj pamiętajcie o tym, żeby jeszcze tutaj cały środek e, sobie troszeczkę tu się zagłębić też. I sobie tu chwilkę tą okolicę też można porozluźniać. Nawet tutaj jak się kończą żebra, to można się lekko rozluźnić i takim ruchem lekko masującym sobie troszeczkę tą okolicę też porozluźniać. U niektórych to będzie bardzo mocno bolesne, więc żeby to było w skali pięć, maksymalnej pięć, pięć do dziesięciu ból, to się ma rozluźniać. I tym sobie możecie zakończyć. Ewentualnie jeszcze to na koniec możecie sobie tu po prostu położyć ręce na brzuchu i chwilkę pooddychać na zakończenie. Taki spokojny dziesięć wdechów na koniec. Też po tym wszystkim nie zrywajcie się bardzo szybko do, do góry, żeby wam się nie zakręciło w głowie. Bo jakby taka praca później, później to troszeczkę ma wpływ też na krążenie, więc warto sobie spokojnie usiąść, pooddychać chwilę. Ja się już trochę rozluźniłem, także polecam Wam tego spróbować, żebyście zobaczyli też na sobie, jak to, to, to się u Was sprawdzi, czy Wam to by troszeczkę to, by to, to pomoże. Oczywiście, jeśli macie ochotę, to możecie nasz kanał zasubskrybować, jeśli takie treści Was interesują. Ewentualnie jeśli macie inne problemy też, jeśli chodzi o układ pokarmowy, takie bardziej szczegółowe, to, to dawajcie znać w komentarzach. Postaramy też się jakiś film tak jakby dla Was przygotować, żeby pomóc Wam z jakimś, powiedzmy, konkretnym problemem. Ewentualnie dawajcie znać też w komentarzach, czy Wam pomogło, czy może to by macie takie właśnie odkrycie albo odczucie, jeśli chodzi o swoje ciało, co się u Was działo, dawajcie znać. No i co, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z tej serii, jeśli chodzi o układ pokarmowy, jamę brzuszną i tego typu problemy. Trzymajcie się ciepło, cześć. Dobra, Szymon, to chyba wszystko.